Siemano, z tej strony Hanselt, a to jest pierwszy odcinek z serii Zagrajmy w Max Payne. Rozpocznijmy nową grę.
Stand by ten ten, investigator reported disturbance at Acer Plaza.
ten four dispatcher, verify address.
That's Acer Plaza, repeat, Acer Plaza.
Shots fired on the rooftop. An assault in progress at Acer Plaza. Repeat, an assault in progress. It's a war zone down here. ten eighty-five dispatcher, need additional units. Additional units now. Officer in danger. Officer in danger.
ten five, please repeat, ten five, all units, all units, emergency. Officer in danger, Acer Plaza, repeat, Acer Plaza, all units.
They were all dead. The final gunshot was an exclamation mark to everything that had led to this point. I released my finger from the trigger. And then it was over. To make any kind of sense of it, I need to go back three years. Back to the night the pain started. I was still on the force back then. N Y P D, Manhattan, Midtown North Precinct, Hell's Kitchen.
So when are you coming to work for me, Detective Payne?
You'd make me work undercover in some hellhole. Sorry, Alex. Michelle and the baby come first. See? My last smoke. It's bad for the baby.
That's you, Max, a regular Boy Scout.
See, Alex.
Still on for poker Thursday night, right?
Like taking candy from a baby. Life was good. The sun setting on a sweet summer's day, the smell of freshly mowed lawns, the sounds of children playing, a house across the river on the Jersey side, beautiful wife and a baby girl. The American dream come true. Honey, I'm home. But dreams have a nasty habit of going bad when you're not looking. The sun went down with practiced bravado. Twilight crawled across the sky, laden with foreboding.
Michelle, honey, anybody home? I didn't like the way the show started. They'd given me the best seat in the house, front row center.
No, tak więc gra się zaczęła. Ciekawie.
What the hell?
O, co to jest?
Something ugly had been tattooed on the wall, a map of things to come. It was a poison syringe, a magic tag full of diabolical meanings.
No, jak zauważycie bądź nie, Max wyraża się dość metamorficznie. Tfu, metaforycznie. <laughs> O, telefon dzwoni. A zaraz. Tu coś powinno jeszcze być. Z tego co pamiętam. O. Dokładnie. Okej, odbieram telefon.
Listen, someone's broken into my house. Call nine one one.
Is this the Payne residence?
Yes, someone's broken into my house. They're still here. You have to...
Good. I'm afraid I cannot help you.
Who is this?
O.
Hello?
Dobra. Idziemy dalej. Hmm. Co my tu mamy? Krzyk dziecka.
Michelle!
Ojej.
Freeze! N Y P D, drop it!
Dobra. Jak, no, tego bullet time'u się w grze używa dość często. Właściwie bez niego trudno cokolwiek zrobić.
No. No, no, please, God, no.
No i jedno z dość, dość brutalne to jest, a mianowicie mm, ciało dziecka, jego dziecka, leżące na ziemi. Są przede mnie. Jest tu coś? Nie ma nic. Dobra. No, zaskoczył mnie pan. Idziemy dalej.
No, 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 God, no, please, Michelle.
Martwa żona.
Oh, baby.
Zaczyna się ciekawie. No i amerykański sen chyba się skończył.
No!
That was three years ago. Everything ripped apart in a New York minute. The killer junkies had been high on a previously unknown designer drug, Valkyr, V. After the funeral, I told Alex I'd be transferring to the D E A. It took us three long years to get a break in the Valkyr case. Then, finally, two months ago, a dime dropper tipped us off that Jack Lupino, a mob boss in the Punchinello crime family, was trafficking. I went undercover, infiltrated the worst mafia family in New York. I came in from the cold and the dark. Outside, the city was a cruel monster. I've been slowly working my way from the small time to the big fish, trying to get to the source of the drug. Alex and B B were my only contacts in the D E A, the only ones in this decrepit city who knew I was down here.
B B here. Something urgent has come up with Jack Lupino. You need to meet with Alex immediately at the Roscoe Street station.
I hadn't had a face-to-face with Alex since I'd gone undercover. Outside, the mercury was falling fast. It was colder than the devil's heart, raining ice pitchforks as if the heavens were ready to fall. Everyone was running for shelter like there was no tomorrow. It didn't get any better when I got to the subway. The feeling hit me like a point-blank shot straight in the face. Something was not right about this. My Beretta stirred nervously under my coat, but the train doors had already shut behind me, and I was in for the ride. Next stop, Roscoe Street Station, and Alex.
Okej.
The station was drenched in gloom. Alex was a ghost, nowhere to be seen. I'd have to look for him.
No dobra, z tej cutscenki dowiedzieliśmy się, że mm, Maxa ściga y, gang i że jest w departamencie do spraw y, narkotyków. I musimy się zaraz spotkać z Alexem. O, nie mamy broni. Dobra. Tutaj nic. Tu też. Oto do drzwi. Tylko dla personelu. O, krew. I personel.
Death was in the air at Roscoe Street. I'd have to find Alex fast.
Dobra, już mamy broń, więc... Tutaj amunicję.
Tu też amunicję. A nie, nie amunicję.
The pills would ease the pain.
Tak, to jest też ciekawa gra słów. Nasz bohater ma nazwisko Payne, mm, które pisze się P A Y N E. Czyta, czytamy je oczywiście Payne, a jego lekarstwa są Painkillers. Co jest ciekawe. O, można wodę spuścić. <laughs> Tutaj coś. Amunicja. Tu nic. I nic. Dobra. A co tu? Też nic. Hmm. No i symbol tego narkotyku. Dobra.
Wasn't Jake supposed to take care of this?
Czyli teraz
He and Mickey are having too much.
trzeba ziomków pokonać. Dobra. Co oni tu mieli przy sobie? Beretta, o, Desert Eagle. Hmm. Dobra, na razie Beretta. Widać, że się wyjście otworzyło, możemy wyjść dalej.
Yeah. Hold it.
Pokonamy ziomków. Nie jest to takie trudne, ale gdyby się nie używało tego um, bullet time'a, to mogłoby narobić kłopotów.
Yo, guys. Hey, we're getting around. Hold it.
A, on nie jest ze mną, dobra. No, już nie żyje. A co tu? Nic. Jest tu coś? A, koledzy, bo jak żeby inaczej. I shotgun. Stąd coś można wziąć? Aha, można. Nie, nie to. Wiesz to. Nie chcesz tego wziąć. A, tu można iść.
The security panel let out a mocking cackle. I'd need the right code.
O, musimy znaleźć kod. Shotgun. Beretta.
Did you hear something?
Nah, take it easy.
Ach. O.
Yo!
A, ktoś do mnie od tyłu strzela jeszcze. I prawie nie żyje. Spoko, dobra. Mm, na tab się bierze painkillersy? Tak, na tab.
A, tylko jedne mieliśmy. O, niedobrze. Trzeba znaleźć więcej.
Kiss it goodbye, pal.
No!
O, pięknie. Wow, prawie spadłem na tory. Shotgun.
You saved me, man.
What's going on here?
A massacre. These armed thugs just appeared from nowhere. We need to get help. I can make the call from the control room one floor up. Can you take me there?
Sure, sounds good. Follow me.
Frankly, I'm too scared to go to the control room on my own without you and your gun.
Dobra, gość poprosił nas o eskortę do yy, panelu kontrolnego. Teraz za nami podąża, więc trzeba go odprowadzić. Mam nadzieję, że żadne niespodzianki mnie po drodze nie spotkają. No, to może być niemiłe. Chodź. Gdzie pan jest? Idziesz. Nie ma nikogo? Nie ma. No chodź.
Home free. This way.
Jebut. Um? Zniknął? Nie ma? No dobra. Nic, nic. O, mam dwie barety. Spoko. Nic. O, jestem martwy. Albo jednak nie. <laughs> Ciekawe. Bo praktycznie cały pasek życia nam się nam się wypełni na czerwono. Powinniśmy być już martwi. Jak widać, Max utyka. Zapiszę tą grę, ale nie wiem, czy nie trzeba będzie jej gdzieś tu powtarzać. Tu można wejść. Co tu się stało? Włączyliśmy zasilanie linii drugiej. I teraz mi się zdaje, że trzeba iść do tamtego pociągu, który tam stał. O. Życie nam się zregenerowało? Dziwne. Jaką my tu mamy broń? Baretta, dwie baretty i Desert Eagle. Dobra.
A to co to jest? A, jakaś kola. Pociąg zniknął. Jak widać. Nadjeżdża następny. Nie, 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 nie. Uff, dobra. Idziemy. Tędy czy nie tędy? Chyba nie tędy. No, nie tędy. Ach, dobra. Na szczęście to nie było daleko. Włączyłem tu zasilanie, czy, czy nie? Ach, nie ten guzik. Jestem przyzwyczajony, że pod shiftem jest sprint. Nie włączyliśmy. Dobra, już włączyliśmy. Otwórz się. Okej. Uwielbiam to. Tylko szkoda, że on nie robi takiego efektownego przewrotu jak normalnie. Tędy? Czy gdzie? No tak, tam było zamknięte. Nie. Ten pociąg jeździ w kółko? A, teraz może trzeba wyłączyć. Czwórkę trzeba wyłączyć. Tu coś jest? Nic. Nie. Klikałem, to nic nie daje. Hmm. O, tu są medykamenty, dobra. <laughs> Hmm. Spróbuję tam wejść. Telefon.
Hmm. No tu jest peron czwarty. Tam jest wyjście, może tędy? Nie. Tam jest peron piąty. No tylko wyjdę, więc nie. Tam jest peron drugi. Znaczy, że tamtędy trzeba iść. Odjeżdża pociąg. No idę. Czyżby znowu nadjeżdżał? Tak. Nie. Hm. Jakby to zrobić? Mm. A tu? Się nie da wejść. Tu też niezbyt. Tutaj może coś. No, tu ewidentnie coś z tym trzeba zrobić. Może shotgun? Nie. Hmm. Nie podoba mi się to. Dobra, w tym miejscu skończę odcinek. Spróbuję to rozkminić i w następnym będziemy szli dalej.